Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hogwarts Legacy.
Lumos.
Ja na początku wezmę Lumos, <clears throat> bo nic nie widzę. I jak dobrze kojarzycie, w poprzednim odcinku weszliśmy jakby do zamku, chociaż bardziej bym to nazwał ruinami.
Goblin tracks. They're a step ahead of us.
Czekajcie.
Let's see where they lead.
Yy, wracając, jesteśmy w zamku Rockwoodów i mamy znaleźć portret Charlesa Rockwooda, to będzie nasza...
Lumos. Revelio.
Yy, mieszam cały czas z Crucio.
Lumos.
Yy, to będzie nasz, jak dobrze kojarzę, kolejny test. Ja nie chcę nic pomi... Um, to mi wygląda na magię Ranroka. Bo on przecież władał taką czerwoną magią.
Revelio. Lumos.
Chociaż sam nie wiem.
This must be it. The store of magic and the source of Ranrock's power.
No, przecież mówię. Czekaj, bo tam coś jest.
It looks empty. If they've taken all of it, why are they still here?
Mhm.
Ranrock said there's more to be found, and if he's right about that, it may or may not be located here. Wherever it is, we need to find it before they do.
Czekajcie.
Where is that portrait?
Czyli to jest na razie nieistotne. To nic nie można zrobić, okej.
Lumos. Revelio.
Czyli jedyne co, to to jest po prostu źródło mocy, takie pseudo Ranroka.
Lumos.
A to co? Hmm. Creepy trochę jest. Mam tylko nadzieję, że nie będziemy musieli walczyć z samym Ranrokiem, bo mimo, że te jego pachołki, ja to tak nazwę, są leszcze i
I heard something.
Revelio.
cieniasy,
I was hoping that was you.
Lumos.
ale
Lumos!
prawda jest taka, że on już jest zupełnie inną tą, on jest mocny. Trochę bym się bał z nim walczyć. A co to jest ten portret? A poczekajcie, nie ma nic więcej w tej komnacie?
Revelio.
Ja tak nie ufam na sto procent Lumosowi i wolę Revelio poużywać.
Lumos.
No, witaj.
Lumos!
Professor Rookwood, the goblins and dark wizards who've overrun your castle are digging for stores of magic and have broken open some sort of container.
Słucham ciebie. Mhm.
No. Things are more dire than I could have imagined. If, as you told Percival, a goblin in his vault was wielding a powerful magic, then they have somehow learned.
Mhm. No jakoś musiał się jej nauczyć, no tak.
It cannot be.
And sir, they know you were a keeper.
Tylko od kogo?
Ranrock used the term.
This makes no sense. How did... We shall discuss this later. Right now, you must complete the next trial.
Sir, surely I've proven myself. In light of what's happened, perhaps you should tell me everything now.
The power you stand to wield must first be fully understood.
Mhm.
The Trials will ensure that.
A. Czyli jak zwykle nie powiem ci i powiem pow-, o, tą odpowiedź wymijającą, okej.
Power without knowledge is dangerous indeed. In the wrong hands, you will simply have to outwit Ranrok and my unfortunate namesake.
Very well, Professor. Tell me where I need to go.
I shall reveal the path. Professor Fig must leave you now.
Mhm. Żegnaj, profesorze Fig. Otwórz się na starożytną magię. Nie wiem, czy będzie ciemno, więc zostawię Lumos. Okej. To do widzenia, profesorze.
I would join you if I could. I shall await your arrival in the map chamber.
Dobra.
Lumos.
Nic nie widzę. Wejść na miejsce próby Charlesa Rockwooda. Skoro tam mieliśmy w Parzivala Rackhama mm, bossa, tu też będzie boss. Jak nic. Pytanie jaki?
Lumos.
Ukończ próbę Parzivala Rackhama. Klasycznie mamy rolki. Jedno kluczowe pytanie, zanim pójdę dalej. Ile mam miejsca w E Q? Jeszcze dwa, okej. <clears throat> Będę musiał pousuwać znowu. Po tej misji ta pierwsze co lecę do Hogsmeade, to wszystko posprzedawać. Mieszam guziczki.
Revelio. Lumos.
To nie jest ciemno.
Revelio.
Więc ja bym na razie zmienił sobie na Expelliarmus. Czekajcie, bo
Revelio.
tu nie jest ciemno. Więc tu wystarczy, że się rozejrzę. Chyba. A może nic z tym D M nie trzeba robić, po prostu iść tędy? Eee. Aha, prowadzi nas magia, okej. Już zapomniałem, jak ona działa. Aha! Bo przecież to istniało w taki sposób, zapomniałem. Czekajcie. Teraz tam jest przejście. Czy ja mam jakąkolwiek skrzynkę? Obstawiam, że jak przejdę przez ten łuk, to wszystko poznika, więc nawet przez niego nie przechodzę. Dalej. To. Yy, bardziej Wingardium Leviosa czy Leviosa? Wingardium Leviosa bardziej, zamiast Crucio.
Wingardium Leviosa.
A, zapomniałem, że trzeba cały czas trzymać. Yy, nie, nie przechodź przez łuk. Prawie przez łuk przeszedłem. Puść. Yy, teraz Levioso mi tu użyj. Pytanie, czy to starczy? Nie, jeszcze coś.
I need to reposition that pillar to climb out of here. Perhaps the archway is the answer.
Nic się nie zmieniło. Hmm. A! Aha! Ale poczekajcie. To jest chest, cześcik teraz i to jest jedna skrzynia. W momencie, w którym przechodzę przez łuk, to się zmienia w całą gablotkę. Yy. A ja nie mogę po prostu tak skoczyć? Mogę. No i super. No to po co mi była tam ta kolumna, co? Bo nie wiem. Yy, ten most się zapadnie? Nie. A i teraz Leviosa mi nie będzie potrzebne, to szybko Crucio. Crucio jest bardzo dobrym czarem. Co prawda on nie zadaje jakichś ogromnych obrażeń, ale zadaje je cały czas i ludzie... Czekajcie, bo to może się zapadać. Ale to się chyba nie zapada.
Revelio.
Nie, to się nie zapada na szczęście. Pytanie, ile jeszcze będzie przeszkód. Najbardziej się trochę obawiam bossa, jakiejś pułapki. Zanim zbadamy, to czy ja mogę tu przejść tak o? Czy najpierw muszę zbadać? Najpierw będę musiał przy-, ten, zbadać, okej. Mhm, no i co teraz? Najpierw... A dobra, już widzę, że z tarczami, tylko ile jest tarczy, gdzie one są? Bo to nie będzie jedna tarcza, prawda? Co, ona ma być zasilana ogniem?
Incendio.
No nie wiem, nie wiem. Yy, gdzie są te tarcze? Jedną... Aha, to jest zamknięte teraz i to jest chest. Dobra, przechodzimy przez łuk raz. Co się zmieniło? Mm, dalej to jest, okej. Przechodzimy po raz kolejny. Dalej. Wszystko jest takie samo. Jak przejdę odwrotnie, yy, to chest zamienił się w to. Okej, to znowu yy, Wingardium Leviosa.
Wingardium Leviosa.
Okej. Puść. Puść.
Protego.
No.
Wingardium Leviosa.
Protego. W ogóle zapominam, że istnieje takie zaklęcie jak Protego. Yy. Teraz z tej strony jest... Aha, okej.
Oj, to jest cześcior. Nie zobaczyłem. Yy, w ogóle mamy już lepsze okularki. Fajnie. No chociaż te moje okulary to są traszkowe gigaczady. Które są lepsze? czterdzieści dwa. Nie, taki leszcz. Dobra, ale trzeba pousuwać trochę. To mogę usunąć tak z trzy miejsca by się wolno przydało mieć. No dobra, już trudno olać tą tradycyjną szatę szkolną, słaba jest. To będzie słabe, więc to mogę wywalić. Niektóre rzeczy mam lepsze, ale nie na mój poziom. Yy, nie Wingardium, nie... Tak, dobra, myślę, że mamy tą.
Blocking the path. I'll need to move it.
Hmm. A mogę tak sobie przenieść to? Czy nie bardzo? Mogę.
Wingardium Leviosa.
No po co masz, gościu, przenosić tą? Patrz, ja robię tak. Nieważne. Nie, przecież ja mam Levioso jeszcze. Ja robię tak, ja robię tak, ja na to wskakuję. Kulturalnie. Wskakuję tu, no i jestem. No i po co przenosić? I tutaj bym na szybko dał... Tylko co jeszcze będę mieć? Divindo i Bombarda, okej. Okay. Krótko, krótko, krótko. No i zabawa ze strażnikami, no kurde.
Revelio.
Słucham cię. Co to jest boss? Wygląda jak arena do walki z bossem. No dobra, jolo. Wstawaj! To jest boss czy zwykły atak? Kurde. Aha. No musiałeś mnie, gościu, zrzucić do przepaści pierwszym atakiem. Super. Zapomniałem o jednym rzecz, o jednej rzeczy. Rolki robi się kółkiem, a nie robi się tym. Yy, X-em. <laughs> Zapomniałem o tym. No, już otwieraj szybko. Tylko czy ja mam odpowiednie czary do walki z nimi? Chyba tak. A teraz bym chciał, jak tylko wstanie...
Incendio. Confringo. Crucio.
A przecież Crucio nie działa na niego. Chyba. Czekaj, Crucio na niego zadziała?
Incendio.
Czekaj, ale ja serio pytam, Crucio zadziała na niego czy nie bardzo? Przecież on jest posągiem. Co nie? Ej, on ma już low H P. Jego kompan go zabił, no kurde. Spadł?
Okej. Crucio.
Crucio.
Działa na nich Crucio chyba. Tak, działa. A, pierwszy. Łatwo. Descendo nie mam, muszę w końcu zrobić to na Descendo. Nie, mam Descendo, nie mam Diffindo. Dobra, kolejny łuczek. Kolejna magia. Czyli to nie był boss. Okej. I tu nie jestem w stanie zrobić dosłownie nic. Hmm. Tu mogę przejść.
Revelio.
Ale to mi nic nie daje. Poza tym gościem. Co mogę zrobić jeszcze? Tam pójść mogę. Okej. Też jak niektóre skrzynki pominę, to się nic złego nie stanie, nie? Dobra, to jest magia, tylko... Czy ja mogę coś zrobić przed magią? Nie bardzo. Zdawaj mnie to. Dobra, i tu jest łuk. Okej, tu już widzę kolumnę. I tu mamy platformę.
There's a pillar here, but no ledge near it for me to grab onto.
Przeciwnicy. Co jest przy... Co to jest?
Incendio.
Niewidoczny przeciwnik? A, czy on włada po prostu tą, tą, tym młotkiem?
Expelliarmus. Confringo. Incendio.
Tak? Już nie wiem. Okej, dwie rolki trzeba było zrobić. Pyk.
Incendio. Confringo.
Pyk. Yy, ten miecz jest martwy. Nie. Czekaj, ten miecz jest niezniszczalny. Co, ja go mogę zamrozić?
Glacius.
Nie mogę go zamrozić.
Incendio.
Czemu ten miecz lata? Chyba że to ma być takie utrudnienie dla mnie. No, teraz się pojawił. A, czy on był taki niewidzialny, póki nie prze przebiegłem przez łuk. Sprytne. Przyznaję, sprytne.
Expelliarmus. Glacius.
Żegnaj.
Hitting those marks readjusts the archways. Perhaps there's a way forward from the other side of this one. Expelliarmus.
Dużo masz życia jeszcze? Nie.
Confringo!
Nie zdążyłem. Nie, dobra, czyli on musi być z tej strony.
Incendio.
Żegnaj. Dobra. Czekaj, jeszcze raz. Yy, tak, tak, okej. Czyli teraz mamy calutką tą, ale bez tego, ale ja sobie poradzę. Przecież ja mam Lumo, nie Lumos, tylko Levioso. Czekaj. No to ja sobie na easy poradzę. No może nie do końca. Yy, poczekajcie. Ja mam Levioso, co nie? I ja przecież... Yy, którym czarem się przyciągało? Accio.
Accio. Wingardium Leviosa.
To... Nie Wingardium Leviosa! Co ty włączyłeś z banku?
Leviosa.
Levioso. Ty mi lewituj. Czy ja doskoczę w ten sposób? No nie bardzo.
Is it possible to pull one of those blocks through the archway?
Mm. Czekajcie, przejdę jeszcze raz. Jest cała kolumna. E, zepsułem. Czekajcie, powtórka. Tylko Accio trzeba wziąć. No i... Lewitowało dobrze i spadło.
Accio.
Czekaj jeszcze raz. Chodź tu. No. Nie. Tak. Przechodzimy. No i co teraz? No jest kolumna. Nie no, nie ma kolumny. Poczekaj. Się pogubiłem. A! To by wiele wyjaśniało. Dobra, czyli teraz wchodzimy na to. Czekaj, Leviosa. Leviosa, Leviosa, nie to, Leviosa.
Levioso.
Leviosa, wchodzimy na to. Wskakuj. Bierz.
After pulling the block out through the archway, I can place it where it can be climbed on while on the other side of the archway.
Mhm. To jest jedna rzecz. Ja bym chciał ten bloczek wziąć do siebie.
Wingardium Leviosa.
A, przecież ja mam Wingardium Leviosa, zapomniałem. Sięgnę. Gdzie on jest? Nie chcę spaść. Ale już widzę, że nie sięgnę.
Nie. Okej, a co się stanie, jak tam strzelę? Po prostu. A, no dobra, czyli nic nie muszę przestawiać, super. Yy, czekaj, nic tu nie ma. Nic. No to przebiegniemy jeszcze przez most. Okej, ciekawe. Yy, tym nic nie mogę zrobić. Dobra, ja się z wami pożegnam w tym momencie. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. No, zaczęliśmy próbę Charlesa Rockwooda. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Ale jest taka sama w sumie prawie jak poprzednia. I smutno mi, że nie ma innych przeciwników, tylko są te. Znowu posągi, ale ja się pożegnam, do zobaczenia i cześć.